Hej, z tej strony Magdalena Łęczycka-Mrzygłód. Jestem psią trenerką i behawiorystką zwierzęcą. Dzisiejszy temat jest bardzo dla mnie aktualny. Psia emerytura. Jeden z moich głównych psów, czyli Zuko Australian Kelpie, lat osiem i pół, pomału przechodzi na emeryturę i to, co w zasadzie dzisiaj Wam przedstawię, to są moje gdzieś tam zebrane pomysły na to, jak taką emeryturę razem przeżywać. Zapraszam Was do oglądania. Pierwszy podpunkt to przede wszystkim regularne badania. Badania krwi, ale też i wizyty kontrolne u zoofizjoterapeuty. Szczególnie jeśli Wasz staruszek jest gdzieś tam emerytowanym psim sportowcem, więc takich kontuzji gdzieś tam może się trochę przyplątać, więc warto wtedy odwiedzać nie tylko lekarza weterynarii, ale właśnie takiego zoofizjoterapeutę. E, oprócz tego obserwujmy, bo trenując z psem, będąc z psem, e, bardzo szybko jesteśmy w stanie wyłapać e, wszelakie kulawizny, e, spadki nastroju, e, gdzieś tam zwiększenie napięcia w ciele i tak dalej. Więc tutaj jakby taka baczna obserwacja tego naszego staruszka e, będzie też nam mówiła o tym, co tam się z nim e, dzieje. Drugi podpunkt ważny, który tutaj wrzuciłam, a który też bardzo mocno teraz jakby włączamy u Zuzla, to jest nos. Czyli wszelakie zabawy z wykorzystaniem psiego węchu. Przede wszystkim akurat u nas udało się fajnie nam wkręcić w nosworki, czyli ten tutaj podpunkt. Jest to sport, gdzie pies szuka nauczonych wcześniej zapachów cynamonu, goździka i pomarańczy. Fajna zabawa, chowamy pudełeczka z tym zapachem, pies po prostu szuka, zaznacza nam. Mo- można też jechać na zawody, które nie są takie mocno aż jakby wykańczające fizycznie, więc spokojnie ze staruszkiem jesteśmy w stanie pojechać. Więc my się bawimy z tym nosworkiem i na spacerach, też czasami w gościach jak jesteśmy, to po prostu podkładam Zuzlowi te próbki zapachowe i on jest po prostu przeszczęśliwy móc znaleźć. Takie też jakby wrzucanie psiakom, szczególnie pracy jakby tej takiej węchowej, sprawia, że dalej czują się potrzebne, że dalej gdzieś tam mogą jakby no jakby te zadania możemy razem wykonywać, a tym bardziej właśnie polegając na ich tak cudownym zmyśle węchu. Można też oczywiście zgubić w lesie na spacerze swoją rękawiczkę czy paczkę chusteczek i później poprosić psa o to, żeby nam ją znalazł lub po prostu powiedzieć siad, zostań, co też będzie fajnym przypomnieniem gdzieś tam jakichś tam zasad zadań i schować jego zabawkę, później pozwolić mu szukać. Także tutaj już unikamy jakichś takich wielkich biegów, skrętów. Oczywiście biegać może, ale żeby nie było jakichś szybkich właśnie, nie wiem, pobiegnięcia po patyk czy po piłkę, dlatego wolę na przykład powiedzieć psu zostań, rzucić piłkę i dopiero taką właśnie zatrzymaną gdzieś tam w trawie pozwolić mu wyszukać. Mm, może też oczywiście szukać swojej zabawki lub pojemnika z jedzeniem, jeśli taka rękawiczka nie będzie dla niego dość atrakcyjna. Mamy też fitnessy i tutaj z Zuzlem bardzo polubiliśmy tą formę aktywności. Na przykład cavaletti, czyli że pod, musi podnosi, podnosić nogi, też gdzieś ta cała równowaga się ćwiczy, balans w ciele, czucie głębokie, też na piłkach, beretach. Sporo jest tutaj ćwiczeń, po prostu możemy też tu oczywiście wrzucić jakieś niepodkręcające i niewymagające stawiania, że tak powiem, na głowie sztuczki, gdzie pies musi bardziej myśleć o swoich tylnych łapach, chodzeniu do tyłu, kręceniu się w kółko, w drugą stronę, jakiś slalom między nogami. To wszystko też będzie pomagało mu zachować tą masę mięśniową, no i też taką, wiecie, iskierkę w oku. E, obie elementy też jak najbardziej tutaj y, możemy, takie, które nie obciążą go zanadto, czyli jakieś tam podążanie, słuchanie komend, słuchanie sygnałów nagród, żeby też i y, umysł dalej pracowały. Więc tutaj też sobie z Zuzlem te o, y, obie elementy dalej y, jakby gdzieś tam wrzucamy w tę sesję. No i oczywiście mój ulubiony podpunkt, spaceruj. Takie długie, spokojne spacery, minimum godzina, półtorej do dwóch, spokojnie. To, to, to najbardziej zapewni temu psu i taki właśnie odpowiedni rodzaj ruchu, gdzieś gdzie jest stęp, kłus, może czasem jakieś podbiegnięcie, ale też właśnie wąchanie, wspólne odpoczywanie, napicie się wody, pójście dalej, nowe miejsca. Tutaj właśnie ten punkt spacery no jest cudowny, bo dalej możemy się cieszyć z bycia razem, dalej możemy w tych spacerach też wrzucać może jakieś elementy z tych poprzednich rzeczy, więc te spacery po prostu są na wagę złota. Nie odstawiajcie swoich staruszków, że tak powiem, na kanapę. To miłych spacerów, miłej zabawy, a tymczasem dziękuję za Waszą uwagę. Pa!